Po meczu dawał autografy i zrobił sobie zdjęcie z jakąś fanką, dziewczyną. Nie mogę sobie pozwalać na taki brak szacunku z jego strony. Ona mi mówi, że zbieranie opakowań po szamponach to nie jest prawdziwe hobby. Czytałeś może kiedyś Treny Sienkiewicza? Tak, w sensie ja bym po prostu najbardziej to chciała w KFC.
W KFC pracować?
Bo kupiłam sobie krem odmładzający o 10 lat podobno. Na ile wyglądam lat, bo nie wiem, czy działa. Cześć, tu Lien i dzisiaj będę wkręcać kity i kłamstwa ludziom na ome TV. Zapraszam. Ej, powiedz mi, bo kupiłam sobie krem odmładzający o 10 lat podobno. Na ile wyglądam lat, bo nie wiem, czy działa.
19.
19?
No.
Kurczę, a zarąbisty.
A ile masz? 20?
33.
Pierdolisz.
Serio.
Nie, ale widać po tobie, że jesteś starsza.
Widać, ale dopiero powiedziałaś mi 19.
No dałbym ci 19, bo wyglądasz na 19. Ale tak miałem, pochodziłem po głowie 25.
25?
No.
Mam 23 naprawdę. Gadałam ostatnio z kumpelą o aparacie na zęby i koleżanka właśnie powiedziała, że zęby są strasznie drogie i ja zaczęłam się zastanawiać, jak można jakby sprzedawać zęby. Słyszałeś o tym?
Nie. Nigdy w życiu nie słyszałem o sprzedawaniu zębów.
No, ale jak są drogie, to chyba można je sprzedawać.
Wszystko da się sprzedać.
No właśnie, tylko ciekawe gdzie.
Jak odpowiednio poszukać.
Ciekawe gdzie.
Wiesz co, no są strony, no ale to już
<laughs>
średnio głęboko wejść.
Ej, w ogóle powiedz mi, czy ze mną jest coś nie tak, czy nie?
No.
Bo koleżanka ostatnio powiedziała, że jestem dziwna, że lubię szminki, ale jakby co ona może o tym wiedzieć, skoro ona nigdy żadnej nie miała? One są naprawdę smaczne.
Nie wiem, nie znam się na tym. Nie wiem.
Nie wiesz, nigdy nie próbowałeś szminki?
Ja się nie maluję przecież. <laughs>
No ale mówię jeść, nie?
Hmm?
No do jedzenia w sensie.
Nie.
Nie.
Nie. Przecież tego się nie je.
Nie?
No nie.
Serio?
No.
Ale skąd wiesz, jak się nie malujesz?
Szminkę, żeby jeść.
No to ja myślałam, że tak się je.
<chuckles> Jak to nie? To jest przecież do malowania.
No ale przecież no dlaczego mają różne jakby kolory, które sugerują różne smaki?
No nie wiem, nie pytaj mi się, bo ja nie znam się na tym, no.
Ciekawe. To ja wychodzi, że ja jestem ta głupia.
Ja tego nie powiedziałem. Tylko ja się na tym nie znam. Musisz się zapytać kogoś innego.
Okej. No dobra, to zapytam się kogoś innego.
To cześć.
To cześć.
A na siłkę chodzisz?
Czasami. Właśnie chcę chodzić częściej, ale
Zobacz, 2 lata siłowni.
no to ja właśnie chcę się zmusić i z kumpelą miałam chodzić, ale w ogóle trochę się z nią ostatnio pokłóciłam, bo ona mi mówi, że zbieranie opakowań po szamponach to nie jest prawdziwe hobby.
Takie masz hobby?
Tak.
I co z nimi robisz?
No zbieram, po prostu kolekcjonuję.
A, ja kiedyś jak miałem 10 lat, to ja kolekcjonowałem słomki z kolei. Na przykład kupowałem sobie jakieś mleko w kartonie, miałem słomkę i zawsze je kolekcjonowałem. Ale przeszło mi to, ale jakby rozumiem, że ty możesz mieć takie hobby, bo kurwa, każdy jest inny, nie? To nie jest powiedziane z góry, o musisz mieć hobby, muzyka czy coś. Kurwa, każdy ma inny.
No właśnie, jakby ja może lubię po prostu siedzieć wieczorem i patrzeć na moją kolekcję i jakby i wiesz, przypominać sobie jakie to było uczucie danym na przykład szamponem myć włosy.
Mhm, mhm, no rozumiem.
To jest bardzo takie relaksujące, wiesz?
A podasz mi Instagrama?
No to mi podaj swojego.
I co porabiasz ten piękny niedzielny, to piękne niedzielne południe?
No dla mnie nie jest takie piękne, bo wczoraj zerwałam z chłopakiem i wytłumaczę ci to w ogóle.
Dlaczego?
Dlatego, że on generalnie jest piłkarzem i on po meczu dawał autografy i zrobił sobie zdjęcie z jakąś fanką, dziewczyną. I jakby ja stwierdziłam, że nie mogę sobie pozwalać na taki brak szacunku z jego strony, więc z nim zerwałam i teraz trochę jakby nie wiem, czy nie za szybko.
<laughs> Ale nie wiem właściwie, co mam ci powiedzieć. Wyżalasz się na OME?
Tak. Tak. W sensie trochę takiej porady szukuję, czy powinnam go prosić, żeby wrócił do mnie, czy jednak dobrze zrobiłam, no bo kurczę, z jakimiś laskami sobie robi zdjęcia.
Okej, to ja mogę. Co? Nie wiem. Ja ogólnie jestem bardzo takim surowym człowiekiem i raczej jakbym kogoś kopnął, to już nie prosiłbym go, bo dla mnie byłby to totalny jakby porażka, nie? Wtedy życiowa.
No właśnie, ja też tak myślałam, ale wiesz, no bo wczoraj się wkurzyłam, no bo kurczę, jakaś fanka do niego podeszła i tak dalej, ale no teraz tak zastanawiam się, że w sumie smutno mi tak samej.
Tak więc, ale to jak na 23-letnią dziewczynę to bardzo impulsywna decyzja.
Myślisz?
Myślę, tak mi się wydaje, no, że bardzo impulsywnie działać, musisz być bardzo emocjonalnym człowiekiem.
No w sensie, wiesz, bo on generalnie często z jakimiś tam fankami rozmawiał, czy dawał im autografy i tak dalej, a ja powiedziałam, że ja nie chcę, żeby on miał jakieś zdjęcia, żeby potem latały po internecie zdjęcia z jakimiś dziewczynami, no ale zrobił.
Ale to jakieś zdjęcie takie w dwuznacznej sytuacji perwersyjnej było, czy...
No wiesz, jakby był przy tych bramkach, gdzie się autografy rozdaje i po prostu jakaś fanka wzięła telefon i zapozował do selfie, nie?
To jesteś bardzo surową kobietą, muszę ci powiedzieć.
Myślisz?
No, tak mi się wydaje, że bardzo surowo tutaj oceniłaś gościa. A w jakim klubie w ogóle?
A czyli na przykład jeśli kończysz studia i ci się nagle zmienia, kurwa, chcesz inny kierunek, potrzebujesz studii, to będziesz chciał też studiować?
Tak, w sensie ja bym po prostu najbardziej to chciała w KFC.
W KFC pracować? A czemu w KFC?
Bo mają dobre jedzenie.
Dlatego tam będziesz pracować?
Tak, no.
Za minimalną wypłatę?
Tak, ale wiesz co, myślę, że przyjemność jest ważniejsza niż pieniądze, więc po prostu...
<laughs> Pracowanie w KFC nie jest przyjemne ogólnie.
A pracowałeś?
Nie. Pracowałem w Mako, a co?
No, ale nie w KFC.
Ale to jest to samo prawie.
Nie, bo ja w Maku też bym nie chciała, w KFC bym chciała.
Tak. Ja będę elektrykiem i co teraz?
No, to nie będziesz miał takiej przyjemności z pracy jak ja na pewno.
Będę miał w
Robię sobie pracę domową i czytałeś może kiedyś Treny Sienkiewicza? Bo na pewno czytałeś, bo każdy to czytał. I nie pamiętam, jak się nazywał ten tren o synu.
Nie wiem. Nie wiem, ja w zawodówce jestem.
No ale to wcześniej nie miałeś w szkole?
<laughs> Miałem, ale nie słuchałem.
No.
Dlatego poszedłem do zawodówki, <laughs> żeby się nie uczyć.
<laughs> Okej, w sumie smart. Dobra, koniec gadania tych głupot na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Hejka!